Smakuje ci siano? No bo widzę, że ładnie wcinasz. Witam hodowców w ten piękny, słoneczny dzień. Ja jestem Karol Hodowca i w dzisiejszym odcinku taki tutaj stan z hodowli zwierząt. Ile czego jest i jak to wszystko wygląda. Najpierw sobie kury puścimy. Gęsi. No jest obecnie 8:25. No ale fajnie, że słońce wyszło, to trochę te ptaki zawsze się wygrzeją. No, indyczka, ta jedna. Dobra. Kury niech sobie wychodzą. O, patrzcie, już się aż w drzwiach kładzie. Na słońce, jak się fajnie wygrzewa. Leghorn, kura. Postaram się jej tu nie zdeptać. Niosek jest 49 na obecną chwilę. I dwa koguty. O, tu jest ten drugi. Para indyków. Oczywiście dwie indyczki są z małymi, ale to dobrze o tym wiecie, bo filmik już był z tego dodany. Także para indyków. Tu jest 2 plus 1 z garbonosów. A, no i Baśka. Nie wiem już. Musiałbym zobaczyć w kalendarzu, ale chyba zostało jej mniej niż 2 miesiące do wykotu. No, zboże też trzeba będzie dosypać. Tu ma suszoną brzozę, tu siano. Ale widzę, że nie wyjadła. Grubiutka. Chyba widać, no nie? Tak też inaczej to wszystko w aparacie, a inaczej w rzeczywistości wygląda. Ale ma czyściutko, także. Dobra. Tu widzę, już kury powyjadały, także zaraz pouzupełniamy im wszystko. I pokażę wam takie gniazdo. Nic specjalnego, ale kury zawsze, jak tam otwierałem tutaj przedział obok, zawsze bardzo lubiały wskakiwać do wiadra z sianem, które przynosiliśmy ze stodoły dla królików, dlatego postawiłem im takie wiadro. Na dole są cegły, u góry słoma i tutaj bardzo lubią znosić jajka, także nawet fajnie to wyszło. Tu gniazdo dla gęsi, ale nie noszą się tu, tylko garbonosy zaczęły znosić jajka o tam pod grzędami. Wczoraj było pierwsze jajko z krwią, także cieszę się, powinno to wszystko już się ruszyć. Także karmimy sobie kury i lecimy dalej. No także kury sobie jedzą. Dostały tu kapustę, trochę jabłka, no jak widzicie, jabłka, no.
Indyk jak wcina. I tu zostały te umieszane, a resztę do kurnika. <coughs> Tak to dajemy cały czas do kurnika, ale czy teraz tak fajnie słońce wyszło, to niech se pojedzą na tym słońcu. No. Tu już widzę, miskę wywaliły. Dobra. Także jak mówię, tak to wszystko wygląda. Teraz sobie może polecimy wypuścić gęsi i je nakarmić. Dobra, także już tu jesteśmy u gęsi. O, bażant jest, ale kurczę, chyba ucieknie. A, pobiegł. Tam za drzewa pobiegł. Samiec kogut. No. Gnoju cały czas dobywa. Tu mam kapustę i te. Wpisujemy tajne kody. I już sobie, o, otworzyliśmy. Bardzo się cieszę, bo już z tych pomorskich zostało 2 plus 1. Także problem gąsiora jednego z głowy. Para Pekinów, dworka, 3 kaczki Francuza, kaczor Francuza, kaczka i kaczor. Dobra. Teraz idziemy dać jeść. Dobra, owies, pszenica, trochę kukurydzy. Także niech sobie jedzą. O. No a te trzy zawsze tak się w stadzie trzymają. Kaczor w środku. No. Ciekawe tylko, czy skacze po tej czarnej, bo szczerze mówiąc nigdy nie widziałem. Po Pekince to widziałem i to sporo razy. No. Trzy gęsi, no i se kaczki te Francuzy łażą. Teraz im damy chyba to, co lubią najbardziej, czyli owoce, warzywa. Jak głupie, zamiast tu przyjść, lecą tam, no nic. Zaraz tu wrócą. O. Kaczorek, ten siwy z białym. No szkoda, że tego bażanta nie udało mi się pokazać. No ale ogólnie bażanty tu są, także jak jeszcze kiedy będzie sposobność, to wam pokażę.
No, z takich ciekawszych rzeczy to wiadomo, bażanty, sarny, kuropatwy, no to praktycznie codziennie widzę. Tam z 2 razy w tygodniu może zdarzy się, że nie widzę, no nie? Tych zwierząt, a tak to praktycznie codziennie. I tak z raz w tygodniu jeszcze widzę, no nie, zająca jakiegoś. Tam sporadycznie lisa. No i jastrzębie, no to wiadomo. To chyba każdy praktycznie codziennie może zauważyć, czy to jakieś te małe pustułki, czy coś większego. To i zawsze coś tu lata. No widzicie, jak sobie jedzą. Jabłka dałem to gęsiom bardziej, ale no, idą, może podejdą. No, a tutaj no to bez zmian. No jak mówię, tylko odszedł ten gąsior, ale już mnie tak denerwował, że się nie dało wytrzymać. Ja sobie tu jakoś muszę zamknąć jedną ręką te drzwi. No, a tak to sobie tutaj jedzą. O, dobra, udało się. Także wejście mają. Tu niech sobie jeszcze jedzą. A, kapustę wcięła, coś nie chcą mi się tych jabłek, nie wiem czemu. Zawsze jabłka jadły. I jeszcze marchew im często daję, też bardzo lubią. Ale już teraz nie zabrałem ze sobą. No, obecnie gęsi się niosą, ale teraz jak te mrozy, to przystopowało wszystko i kaczki zaczęły mi się nieść przed tymi mrozami wielkimi. I teraz jak ścisnęło, no to już koniec jajek. No nic, poczekamy, aż się znowu zaczną nieść. Zresztą widzicie, już roztopy są, ale w nocy było chyba z minus 8 czy 10 i od nowa wszystko zamarznięte. O gołębiach to myślę, że nagram filmik, jak będę je parował, a to już będzie w sumie już za niedługo, także gołębie jeszcze poczekają trochę, a o nich filmik będzie całkowicie osobny. Także jesteśmy tu u baranków, one sobie jedzą. Ta jest coś taka, nie wiem, jakby nadpobudliwa, a czemu to nie wiem. Dostały wszystkie marchew i troszeczkę buraka. Jak sobie ładnie jedzą. Marchew i troszeczkę buraka. Pokaż się ładnie, o. I sobie tutaj ładnie widzę wcinają. Słomkę mają. Wieczorem dostaną owiec, oczywiście tutaj wodę. O, właśnie w miseczkach. Kupiliśmy te miseczki. Wreszcie. Tam jeszcze na żarcie, na owies. I tak to tu mają na wodę te wszystkie tu. No. No i sobie jedzą.
No ta samica ma się za tydzień kocić. Już tam wczoraj widziałem, coś tam miała urobione. Nie też jakieś super gniazdo, ale taki dołek. O, widać chyba tam, no. Taki spory dołek właśnie tam jest. Także zobaczymy. Jak się wykoci, oczywiście filmik wam nagram. No i co? I tutaj to tyle. Reksa samica też to samo dostała. Tu te maluchy. Rzut okiem na nie. No jedzą sobie, jak widzicie, tu też wodę mają, także już się fajnie nauczyły pić. Na początku z tymi miskami to była tragedia. Wyrzucały cały czas. Tam biała się patrzy, cały czas tu zagląda. No. Co, agent? Ale fajnie słońce wyszło za chwilę temu, te małe ładnie leżały, się wygrzewały. Także u tych królików bez zmian, jak mówię, ta samica ma się kocić. Z baranami, no to już mówiłem kiedyś, mamy jechać tam w kwietniu do zakocenia. No. Dobra, tak to bez zmian. Lecimy teraz sobie do tych drugich królików. Wam pokażę, co u nich słychać. No, już słońce wyszło, to już się kałuże zaczynają robić. <clears throat> Tu jest ruda samica. Ale chyba jej zakacać nie będziemy. <clears throat> Tu jest klatka po samcu, tym czarnym. A tu jest brązowa samiczka ta. O. Jest sobie marchew. Ją chcemy zakocić, tylko nie mamy kurczę samca. Bo te samce, co mamy, to są rodzeństwo z nią po tym samym ojcu. Mamy tego kalifornijskiego, ale on jest z dwa razy mniejszy od niej, to ja wiem, czy jest to sens, także tyle było z tych królików. Dobra, także myślę, że tyle w tym dzisiejszym odcinku. Z gołębi, jak mówię, filmik będzie osobny tam z parowania. Z indyków, no to sytuację znacie, także zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. No i widzimy się w kolejny piątek. Cześć.